Z maturą za skórą. Notatka syntetyzująca. W notatce analizujemy dwa teksty, mając na uwadze temat. Po pierwsze, przeczytaj świadomie oba teksty. W trakcie czytania zaznaczaj podobieństwa i różnice w tym, co autorzy piszą na ten temat. Po drugie, zapisz, jaki temat podejmują autorzy. Możesz na przykład napisać: tematem obu tekstów jest. Po trzecie, przedstaw stanowisko każdego z autorów. Zestaw te stanowiska, w czym są podobne, a w czym różne. Wyrazy natomiast albo z kolei ułatwiają zestawianie stanowisk autorów. Możesz napisać: Artur Wirek uważa, że z kolei zdaniem Roberta Skorego. Po czwarte, sprawdź, czy treść notatki jest uogólniona, czyli nie zawiera szczegółów. Zobacz też, czy nie masz powtórzeń i cytatów. Zacytować możesz tylko tytuły. Po piąte, policz słowa i sprawdź poprawność ortograficzną, interpunkcyjną i językową.